W tym poradniku pokażę Ci, w jaki sposób stworzyć swój nagłówek do strony przy pomocy Elementora. Będziesz mógł w prosty sposób dodać do swojego nagłówka logo, menu, jakiś przycisk, może ikony do social media. Tak naprawdę będzie to zależało od Twojej wyobraźni, bo dzięki temu, że działamy na Elementorze, będziesz mógł w prosty sposób dodać tam dowolny element. Dodatkowo pokażę Ci, jak od podstaw stworzyć stopkę na Twojej stronie, która będzie wyglądała profesjonalnie i która będzie miała najważniejsze informacje. Zapraszam Cię do poradnika już teraz. Żeby stworzyć bezpłatnie nagłówek i stopkę do Elementora, potrzebujemy dodatkowej wtyczki. Dlatego zaloguj się do swojego WordPressa, wejdź na wtyczki i kliknij Dodaj nową. Zostaniesz przekierowany do takiego panelu i tutaj wpisz sobie Elementor Header and Footer Builder. Tak naprawdę wystarczy, że wpiszesz Elementor i ta wtyczka powinna się pokazać. Ta wtyczka służy do budowania nagłówka i stopki na Twojej stronie przy pomocy Elementora. I ważna uwaga, ona działa tylko w połączeniu z tą wtyczką, więc musisz mieć zainstalowaną tą wtyczkę, kreator witryn Elementor, ponad pięć milionów aktywnych instalacji. Zainstaluj ją i włącz. Następnie zainstaluj tą wtyczkę Elementor Header and Footer Builder i również musisz ją włączyć. I teraz w Twoim panelu po lewej stronie pojawi się nowa opcja. Wejdź sobie na wygląd i masz tutaj Elementor Header Footer Builder. Kliknij sobie na to. No i Ty zobaczysz tutaj pustą stronę, ale ja już tutaj mam pewne szablony. Pokażę Ci, jak stworzyć taki szablon od zera. Na początek kliknij sobie na Add New, to jest przycisk, który znajduje się u góry strony i wpisz tytuł, na przykład nagłówek numer jeden. I teraz poniżej wybierz, czy to ma być właśnie nagłówek, header, czy footer. Na początek zrobimy sobie nagłówek, więc wybieram header. Kolejna opcja pozwala mi wybrać, w jakim miejscu ma się pojawić ten nagłówek. Może mogę zdecydować, żeby ten nagłówek pojawił się na całej stronie, a mogę też wybrać, żeby na przykład pojawił się tylko we wszystkich wpisach albo na poszczególnych podstronach, więc mogę sobie tym zarządzać. Mogę też dodać wykluczenie, czyli jeśli wykluczę daną stronę, to ten nagłówek się tam nie pojawi. Czyli na przykład jeśli nie chciałbym wyświetlać tego nagłówka w sklepie internetowym, to wtedy wybieram sobie tutaj WooCommerce i wtedy ten nagłówek nie będzie wyświetlany. Jeśli nie chcesz takich reguł, no to wystarczy, że klikniesz przycisk tutaj krzyżyka i to wraca do normy. Wystarczy nam właśnie ta opcja wyświetlaj na całej stronie. Kolejna opcja pozwala nam, żeby ten nagłówek był wyświetlany danej grupie użytkowników. Możesz wybrać, żeby na przykład ten nagłówek wyświetlał się tylko klientom albo tylko administratorom, więc tym również można się pobawić. Tutaj zaznaczę all, czyli będzie się to wyświetlać wszystkim użytkownikom. Ten element mogę zostawić bez zmian i klikam opublikuj.
Następnie muszę stworzyć mój nagłówek, więc klikam Edytuj w Elementorze. Przeniesie nas do edytora Elementor, który powinien już być dla Ciebie znany. Jeśli nie wiesz, jak go używać, to zachęcam Cię do zobaczenia mojego wcześniejszego poradnika. Link znajdziesz w karcie i w opisie tego filmu. Tam tłumaczę od podstaw, jak właśnie tworzyć kolumny, strukturę strony, jak zarządzać tym wszystkim i jak to obsługiwać. Jeśli już znasz Elementora, no to możemy przejść do pracy. Ja chcę stworzyć sobie menu, które będzie miała cztery pola, czyli będzie tutaj logo, będzie menu, będzie przycisk i będą przyciski do social mediów, czyli które kierują na YouTube'a, na Facebooka, do innych stron. Oczywiście ten układ możesz dostosować do swoich potrzeb. Jak pokażę Ci, jak zrobić takie menu, to tak naprawdę będziesz w stanie już stworzyć dowolne. Więc na początek wybieram strukturę. Będą to cztery kolumny i one są równe, czyli mają po dwadzieścia pięć procent szerokości. I teraz dodajmy sobie tutaj bloki. Na początku zjeżdżam sobie na dół, klikam na te dziewięć kropeczek, zjeżdżam na sam dół i wybieram Site Logo, czyli logo wybieram w tym miejscu i automatycznie pokaże się logo, które dodałem jako logo główne na, w zakładce Dostosuj. Jeśli nie chcesz wyświetlać loga, to możesz po prostu przeciągnąć tutaj obrazek i dodać jakiś obrazek z Twojej biblioteki, na przykład kliknąć sobie tutaj, no i wybierzemy sobie na przykład taki wzór i to będzie moje logo. Ja nie chcę tego używać, więc klikam sobie tutaj prawym przyciskiem myszy i klikam usuń. Mam moje logo. W następnej kolumnie dodam sobie menu, czyli znowu zjeżdżam na dół i tutaj mam navigation menu, przeciągam sobie to i upuszczam. Moje menu jest dodane. Nie przejmuj się, że na razie nie wygląda to zbyt ładnie, zaraz do tego przejdziemy. Kolejny element to przycisk. Chcę mieć tutaj przycisk i nie muszę tutaj tego wyszukiwać, mogę sobie wpisać po polsku przycisk. Jeśli masz polską wersję, to przycisk zostanie tutaj wyszukany i mamy nasz przycisk i on przybrał style, które mam ustawione domyślnie przez właśnie motyw, przez Elementora, więc twoje kolory mogą być różne, ale do tego też zaraz przejdziemy. Klikam sobie znowu tutaj i teraz wpiszę sobie social media. No i od razu wyszło mi ikony mediów społecznościowych. Przeciągam znowu ten element, czyli klikam lewym przyciskiem myszy, trzymam i puszczam. I mam ikonki tutaj właśnie dodane. Więc mamy te cztery elementy. Ty tych elementów możesz dodać więcej, możesz je rozmieścić nieco inaczej. Na przykład mógłbyś sobie stworzyć jeszcze dwie kolumny, dodać tutaj jeden element i przeciągnąć go na górę i wtedy miałbyś inny układ. To zależy już od, od Twoich potrzeb i ja w tym poradniku pokażę Ci, jak to wszystko ułożyć w jednym wierszu.
No i mamy nasze menu, ale logo jest za duże, to się rozjechało, to jest, to, to ma za dużo miejsca, naprawmy te wszystkie elementy. Na początek możesz zdecydować, jak mają się rozkładać dane kolumny, czyli ile mają mieć szerokości. Możesz to zrobić w bardzo prosty sposób. Wystarczy, że najedziesz na łączenia tych kolumn i wtedy pokazuje Ci się taki znaczek. Gdy klikniesz na ten znaczek i przytrzymasz lewy przycisk myszy, to te kolumny zmieniają swoją szerokość. Ale to rozwiązanie jest dość nieprecyzyjne i możesz ustalić szerokość każdej kolumny w procentach. Czyli jeśli kliknę sobie na tą kolumnę, to mogę wyznaczyć, żeby ta kolumna miała dwadzieścia procent szerokości i to logo automatycznie się zmniejszy. Tak samo jeśli kliknę na kolejną kolumnę, to tutaj mogę wpisać sobie czterdzieści procent, a tutaj mogę wpisać na przykład dziesięć. No za mało, czyli wpisuję piętnaście i można w ten sposób się pobawić. Ja to przesunę sobie na bok i na szybko ustawiam taki właśnie układ. To zaraz możesz sobie zmienić w zależności od tego, ile masz tutaj informacji. To może być szersze albo węższe. Żeby zmienić tutaj odstęp w tej sekcji, kliknij sobie na te trzy, sześć kropeczek. To jest edytor sekcji. Gdybyś nie umiał na to, na to najechać, to mamy tutaj jeszcze taką, takie narzędzie jak nawigator. Kliknij sobie na nie i możesz tutaj wybierać każdy z elementów. Gdy klikasz na dany element, on się podświetla i można edytować właśnie ustawienia, które znajdują się po lewej stronie. Więc klikam sobie na sekcję albo tutaj, albo klikam na to i przekieruje mnie do takiego miejsca. Tutaj wchodzę na zaawansowane i dodajmy sobie dopełnienia trzydzieści pikseli od góry i trzydzieści od dołu, czyli będzie tutaj trochę przestrzeni. Dzięki temu to menu będzie wyglądało bardziej przejrzyście. Nasz nawigator sobie zamknę. I teraz przejdźmy do detali. Tutaj mamy logo naszej strony, damy sobie je na środek, czyli klikam sobie jeszcze na kolumnę, damy to na środek i środek, czyli to logo będzie w tej kolumnie wyśrodkowane w pionie i w poziomie. Tak samo nasze menu główne, tutaj możemy sobie dać na środek i na środek, ale dodatkowo musimy kliknąć na ten pisaczek i tutaj ustawić layout i wybrać na środek, czyli center. Czyli to będzie teraz na środku tej właśnie kolumny. I dodatkowo możemy zwiększyć czcionkę. To menu jest troszkę małe, więc wchodzimy sobie na styl, na typografię, klikamy na ten pisak i zmieniam tutaj czcionkę na dwadzieścia pikseli. Myślę, że mi to wystarczy, jest już to bardziej czytelne. Jeśli chcesz, to możesz zmienić również rodzaj tej czcionki w zależności od tego, jaki masz na stronie. Domyślnie powinien się załadować taki, jaki masz ustawiony właśnie w swoim, na swoim motywie czy w swoim elementorze. Więc ten element jest gotowy, mamy właśnie menu rozwijalne.
Tu możesz też sobie to edytować. Mamy drop down i możesz na przykład stwierdzić, żeby ten background color był czerwony i wtedy to menu rozwijalne będzie czerwone. Oczywiście ja tego nie chcę robić, bo białe tutaj dość dobrze wygląda, więc zostawiam to w tym stylu. Ale jeśli masz taką potrzebę, to możesz zmienić zarówno kolor tekstu, który się tutaj znajduje w menu rozwijalnym, jak i kolor tła i wtedy będzie to dopasowane do Twojej strony. Dodatkowo możesz wybrać kolory, które pojawią się po najechaniu i kolor aktywnego linku, bo gdy ktoś znajduje się na stronie na przykład kursy, no to wtedy ten link może zmienić swój kolor i będzie czerwony. Więc tym możesz się pobawić. Zaraz przejdziemy do ustawień mobilnych, ale na początek zmieńmy jeszcze ten przycisk. No bo możemy mieć na stronie przycisk wezwania do działania. Damy sobie go może na prawą stronę i napiszmy sobie tutaj jakiś tekst, czyli klikam na przycisk i wpisuję tutaj kontakt. Może to być przekierowanie do kontaktu albo zadzwoń teraz. Tutaj możesz wpisać dowolny tekst. Poniżej wpisz odnośnik, czyli miejsce, do którego klient zostanie przekierowany po kliknięciu. Ja wpisuję sobie tutaj moją prawdziwą stronę netgonet kropka pl ukośnik kontakt. No i tutaj, tutaj możesz dodać jeszcze właśnie ikonkę albo wybrać styl tego przycisku. Znowu możemy zwiększyć rozmiar tego tekstu, żeby był spójny z menu. Mamy dwadzieścia pikseli. Możesz zmienić kolor tego tekstu, czyli na przykład na czerwony. Ja przywracam domyślne. Możesz rodzaj tła zmienić. Na przykład możesz też zmienić kolor na jakiś czerwony, żeby był bardzo, bardziej wyróżniający. Ja na razie zostawię to bez zmian. No i tutaj tego miejsca tyle nie, aż nie potrzebujemy, mogę zmniejszyć tą kolumnę. Teraz przejdźmy sobie do tych ikonek, bo tutaj mamy więcej ustawień. Klikam sobie na ten pisaczek na, przy tych ikonkach i mam od razu po lewej stronie zawartość tego bloku, czyli mam Facebooka, Twittera i YouTube'a. I po kliknięciu na dany element widzę ikonkę tego Facebooka, widzę odnośnik i mogę zmienić kolor. I jeśli chcesz, żeby tutaj były te ikonki, no to musisz wpisać tutaj link do Twojego Facebooka, do Twittera, do YouTube'a. A jeśli potrzebujesz ich więcej albo chcesz coś zmienić, no to załóżmy, że ja nie mam Twittera, usuwam go, ale dodam sobie na przykład Instagrama, czyli wpisuję tutaj Instagram i klikam na tą ikonkę, pokaże się Instagram. No i tutaj muszę również podać link. Poniżej mogę wyznaczyć, żeby ten kształt był albo zaokrąglony, tutaj rogi są delikatnie zaokrąglone, tak jak przycisk, albo kwadratowy, czyli będą ostre. Jeśli jest dużo ostrych elementów na Twojej stronie, to możesz tak zostawić, albo to może być koło i wtedy będą po prostu zaokrąglone.
Ja sobie zostawię tutaj zaokrąglone elementy i przejdę do zakładki styl, bo tutaj mamy jeszcze kilka elementów. No, moim zdaniem jest to troszkę za duże, więc możemy sobie zmienić rozmiar tego elementu, na przykład ustawić na piętnaście pikseli. W tym miejscu możemy zmienić kolor tych ikonek. Jeśli klikniesz sobie oficjalny kolor, no to tutaj kolory będą takie, jak widzimy, a jeśli klikniesz własny, no to możesz zmienić główny kolor, czyli na przykład główny kolor będzie niebieski, tak jak główny kolor mojej strony, a dodatkowy kolor może być biały. To jest już domyślnie ustawione. No i w ten sposób możesz to pozmieniać. Po najechaniu może być na przykład jakaś animacja, na przykład zmniejszenia, czyli dodatkowo jeszcze jakieś, można to uatrakcyjnić. No ale widzimy, że te ikonki tak dziwnie odstają do góry, musimy to wyśrodkować, więc klikam na kolumnę i klikam środek. I te ikonki są teraz na środku. Dodatkowo możesz wybrać kolor tła tego menu. Wystarczy, że klikniesz na tą sekcję, klikniesz na styl, tutaj damy klasyczny i możesz wybrać na przykład kolor biały. I wtedy to menu będzie białe, albo możesz dodać jakiś gradient, czyli klikając tutaj, wtedy nasze tło będzie różnokolorowe. Tym gradientem można się pobawić, żeby był właśnie albo w jedną stronę, albo w drugą. Możemy zmienić kąt tego menu. Ja nie będę się teraz tym bawił, bo myślę, że taki klasyczny kolor będzie najlepszy. Kliknę sobie kolor biały. Możesz też ustawić, żeby to był kolor przezroczysty, czyli kliknę sobie tym suwakiem, ciach i ten kolor będzie przezroczysty. Będziesz mógł to umieścić na tle jakiegoś na przykład zdjęcia. Wystarczy, że sobie zmienisz marginesy w ustawieniach tej sekcji i będziesz miał takie przezroczyste tło. No dobrze, mamy nasz nagłówek, klikam aktualizuj i zobaczmy, jak to wygląda na stronie. Wchodzę na sklep i widzę, że wszystko wygląda bardzo fajnie. Menu się rozwija, jest klikalne, ikonki zmieniają rozmiar. Jestem zadowolony z tego wyglądu. Ale to nie koniec, ponieważ każde menu będzie wyświetlane również na urządzeniach mobilnych. I teraz przejdziemy do edycji wyglądu naszego menu, naszego nagłówka na urządzeniach mobilnych. Wracam z powrotem do Elementora i tutaj jest taki przycisk, tryb responsywny, po najechaniu się pokazuje. Gdy w niego klikniesz, Twoja strona nagle zmieni wygląd i stanie się jakby małym smartfonem. Możemy sobie to zmniejszyć lub zwiększyć i od razu widzimy, jak to menu się zachowuje na urządzeniach mobilnych. No i na smartfonie już nie wygląda to tak dobrze, więc zmieńmy ten elementy, żeby wyglądały tak, jak chcemy. I w zależności od tego, co chcesz tu pokazać, niektóre elementy możesz ukryć. Na przykład jeśli nie chciałbyś tego przycisku kontaktu, bo jest on bardzo duży i zajmuje dużą część ekranu, to możesz kliknąć na tą kolumnę, wejść na zaawansowane na responsywne. Gdy klikniesz Hide w tym miejscu, czyli ukryj na telefonie, wtedy ta kolumna nie wyświetli się na telefonie, na smartfonie. Możesz to tak samo ukryć na tablecie. Teraz już wygląda to zdecydowanie lepiej. Ja chciałbym jeszcze, żeby to logo i to menu były w jednej kolumnie. I jak to zrobić? Muszę je po prostu zmniejszyć, bo ta kolumna ma sto procent, więc wyznaczę sobie, żeby, żeby miała siedemdziesiąt procent, a przy tej kolumnie klikam sobie na ten element, wyznaczam trzydzieści i od razu mam tutaj właśnie logo i obok mam te trzy ikonki. Jeśli masz na przykład małe logo, czy masz ten układ inaczej zrobiony, możesz się tym pobawić. Możesz tutaj na przykład wyznaczyć, że chcesz trzydzieści trzy procent na logo, tutaj damy dwadzieścia procent na te ikonki, no i można właśnie nawet w jednej linii to zmieścić, no ale to musisz się zastanowić, czy na pewno jest Ci to potrzebne. Ja na razie daję sobie tutaj siedemdziesiąt procent i dzięki temu będzie to czytelne. Gdy ktoś kliknie na menu, rozwinie mu się właśnie menu w ten sposób. No i mamy właśnie kolejny element, czyli menu rozwijalne. To menu, które mamy tutaj, zmienia się w takie menu hamburgerowe, czyli są tutaj cztery kreski i możemy edytować ten element. Wystarczy, że klikniesz sobie na ten pisaczek, klikniesz na treść i w pierwszej zakładce wybierasz, jakie menu ma się tutaj pojawić. Pokazałem w poprzednich poradnikach, jak stworzyć menu, jak dodawać tam linki, jak je edytować, więc jeśli go jeszcze nie widziałeś, nie wiesz, jak dodawać elementy do menu, no to zapraszam Cię do tego poradnika, link znajdziesz w karcie i w opisie. I możesz tutaj zmienić również położenie, układ tego elementu. Możesz na przykład stwierdzić, że nie chcesz tej ikonki, że nie chcę tej ikonki właśnie z takim obramowaniem. Klikam sobie w to i wpisuję sobie times i to będzie taki krzyżyk właśnie pełny. Mogę też zmienić sobie to menu, otwieranie menu, na przykład klikam sobie na bars i wtedy będę miał tylko trzy kreseczki, a nie cztery. Mogę sobie zmienić właśnie położenie tego elementu, położenie do prawej, do lewej, do środka. Ja sobie tu może dam do środka i w ten sposób możesz się tym pobawić. Następnie przejdź do zakładki styl i wejdź na menu trigger i tutaj możesz sobie zwiększyć rozmiar tej ikonki. Ja proponuję, żeby to było przynajmniej dwadzieścia pikseli, a najlepiej jeszcze więcej. No i wtedy ta, to menu będzie powiększone, ta ikona, i tutaj tak samo mamy to powiększone. I co teraz możemy jeszcze zrobić? Bo jeśli chcesz na przykład, żeby te ikonki były innego koloru, no to znowu możesz wrócić do tego menu i zmienić kolor na przykład na czerwony, czy też niebieski i wtedy to menu będzie koloru niebieskiego. Wygląda to coraz lepiej. Jedyna rzecz, która mi się nie podoba, to to, że ten tekst jest troszkę za bardzo przyklejony do tego menu, więc wejdźmy sobie tutaj na dropdown I możemy wybrać top distance i wtedy ten dystans będzie nieco większy od właśnie tych elementów menu. I możemy sobie jeszcze poprzestawiać te suwaki. W zależności od Twoich potrzeb możesz je dostosować do wyglądu, który Ci odpowiada. Poniżej możesz zmienić też właśnie podział tych elementów, czyli tą kreskę, która się tutaj znajduje. Możesz zmienić styl, na przykład na kropkowane. Możesz zmienić kolor zamiast tego szarego, na przykład na niebieski czy właśnie czerwony. O, mamy tutaj niebieski. Zmieniam przezroczystość, żeby te linie były delikatne. No i wygląda to już od razu lepiej. Dodajmy sobie jeszcze tutaj odstęp delikatny od lewej i od prawej strony. Możemy sobie tutaj ustawić, żeby wszędzie było dziesięć pikseli, a u góry damy sobie trzydzieści pikseli i na dole dwadzieścia. I to dzięki temu to menu nie będzie przyklejone do ścianek naszego smartfona. Klikam teraz zaktualizuj. I pamiętaj, żeby po wprowadzeniu tych zmian wziąć swojego smartfona do ręki i sprawdzić, czy faktycznie wszystko wygląda prawidłowo i czy działa. I teraz został jeszcze do przygotowania wygląd na tabletach. Tutaj również możesz pobawić się tymi ustawieniami i one zostaną zmienione tylko na tych konkretnych urządzeniach, a nie na całej stronie. Czyli jak mamy tutaj tablet, no to to menu będzie wyglądało w ten sposób i możemy znowu na przykład zmienić szerokość tych kolumn na czterdzieści procent, tutaj sobie zmniejszymy na dwadzieścia procent, no i można się tym tak pobawić, a nie wpływa to na wygląd naszego menu na innych urządzeniach. Klikam zaktualizuj, no i moje menu jest gotowe. Pamiętaj o tym, żeby zapisywać zmiany. Teraz przejdźmy do stworzenia naszej stopki. Wejdź sobie z powrotem do Twojego kokpitu. Możesz wyjść z tej strony klikając tutaj i klikając wróć do kokpitu. I teraz znowu wchodzimy na wygląd Elementor Header Footer Builder. Mamy nasz nagłówek numer jeden i klikam teraz Add New. I teraz wpisuję stopka numer jeden. I teraz wybieram typ naszego szablonu, wybieram stopka, wybieram wyświetl na całej stronie, wszystkim użytkownikom, zapisuję i klikam edytuj w Elementorze. No i znowu przekierowało nas do takiego wyglądu. I co tutaj sobie zrobimy? Tym razem chcę dodać sobie tutaj cztery kolumny, a pod spodem dodam jeszcze dwie kolumny. Czyli będzie to w ten sposób wyglądać jak na mojej stronie. I dodajmy sobie tutaj różne elementy. Tutaj możemy dodać jakieś stałe elementy, czyli na przykład menu, logo naszej strony, czy też tytuł, jakiś copyright. Możemy przeciągnąć tutaj i mamy na przykład od razu wszystkie copyrights. Copyright i tutaj jest nasza data, mamy nazwę strony i zrobione przez. I możemy na przykład wpisać sobie tutaj coś po polsku, stworzone przez jak zrobić stronę. I mamy naszą stopkę. Teraz po prawej stronie dodam sobie ikonki mediów społecznościowych. Ikony mediów społecznościowych mamy takie. Zrobię sobie je w tej stylistyce, tylko je zmniejszę. Na przykład zmniejszam je do takiego stopnia. Daję sobie je na prawo, czyli wyrównanie do prawej i dam styl własny kolor i tutaj damy szary. Żeby nie rzucało się to za bardzo w oczy, może delikatnie to zwiększę, bo prawie ich nie widać. Mamy piętnaście pikseli. Teraz jeszcze wyśrodkuję te elementy i tutaj tak samo. I mam właśnie copyright i ikonki mediów społecznościowych. Teraz przejdźmy do góry. Mamy tutaj cztery kolumny, więc warto je uzupełnić. Możemy tutaj wpisać przykładowy tekst. Nad tym tekstem możesz dodać jakiś nagłówek, czyli na przykład o firmie. Tutaj możemy dodać kolejny element, czyli na przykład jakieś zdjęcie. Wybieram sobie zdjęcie, wybieram tutaj z biblioteki na przykład coś takiego, klikam wstaw, mam zdjęcie. Kolejny element, mogę dodać kolejny nagłówek. Tym razem dam tutaj listę ikon, czyli wpisuję lista, przeciągam listę ikon i mogę tutaj sobie edytować moje ikonki. Usuwam te dolne i dodaję, kopiuję właśnie je w ten sposób. Raz, dwa, trzy. I mam, no i cztery mamy ikonki i mogę kliknąć na dany element i wpisać sobie tutaj na przykład oferta, strona główna i uzupełnij odnośnik, który się tutaj znajduje, czyli wpisujesz nazwę strony, czyli na przykład moja, mój blog netgonet. Mogę jeszcze wybrać, żeby ta strona otworzyła się w nowej zakładce. I w ten sposób będziesz miał tutaj różne ikonki. I widzimy, że od razu ten link zmienił kolor na niebieski. I jeśli nie chcesz, żeby tak się stało, no to musisz wejść sobie na tekst i tutaj wybrać, żeby kolor tekstu był na przykład cały czarny, a kolor ikonek również, żeby te kolory nie zmieniały się pomimo tego, że jest tutaj link, no bo potem może to wyglądać różnie. I w ostatniej kolumnie możesz dać na przykład mapę albo zapis na newslettera. To już zależy od Ciebie. Dajmy sobie tutaj mapę, możemy zmienić jej wysokość. No i taki nagłówek powstanie. Mamy naszą stopkę prawie gotową. Teraz dodajmy sobie jeszcze na kolor tego tła, czyli klikam sobie na sekcję, klikam na styl, na tło, rodzaj tła klasyczne i tutaj mogę wybrać albo białe tło, albo jakieś ciemniejsze. No ale jeśli mamy takie ciemne tło, no to wtedy musimy dostosować teksty do właśnie tego koloru, czyli powinny być białe. Ten kolor może być taki jak jest, albo zmieńmy go jeszcze delikatnie. Może damy jakiś właśnie odcień. Załóżmy, że będzie to Czarny? No dobra, może nie. Może damy sobie tutaj taką subtelną szarość. Dobra, i klikamy aktualizuj. I zobaczmy nasz nagłówek. Wygląda w ten sposób. No i nie dodałem tutaj żadnych marginesów od góry. I co się stanie, jeśli tak to zostawimy? Jeśli wejdę sobie na moją przykładową stronę i mam mój nagłówek, no to on jest totalnie przyklejony do reszty strony. Na początku dodam sobie jeszcze ten kolor. Żeby to wyglądało lepiej i żebyś nie musiał zmieniać odstępów na każdej z podstron, to kliknij sobie na całą sekcję i dodaj tutaj od góry trzydzieści pikseli i od dołu powiedzmy dwadzieścia pikseli, czyli to już troszkę odetchnie. Tak samo warto poodsuwać te kolumny od zdjęcia i można się oczywiście tym troszkę pobawić, żeby wyglądało to jeszcze lepiej. Na szybko dodaję wszędzie odstępy po dwadzieścia pikseli z każdej strony. No i klikam zaktualizuj, zobaczmy, jak to teraz wygląda. Odświeżam stronę, no i jest od razu lepiej, czyli mamy już trochę przestrzeni wokół tych elementów, mamy taki sam kolor i mamy odstęp. No i na, nasz nagłówek działa. Wszystko jest tutaj jak należy. Delikatnie można by te odstępy jeszcze poprawić, ale na ten moment wystarczy mi taki wygląd. Taką stopkę również trzeba dostosować pod urządzenia mobilne. Tutaj jest już prościej, bo wszystko wygląda całkiem nieźle. Delikatnie dodałbym tutaj jeszcze odstępy po lewej i prawej stronie i będzie ta stopka gotowa. Po każdej zmianie pamiętaj, żeby zaktualizować stronę. No i nasza strona jest gotowa. Mamy nowo, nowy nagłówek, nową stopkę. Wszystko powinno działać i wyglądać świetnie. Bardzo dziękuję Ci za zobaczenie tego poradnika. Jeśli masz jakieś pytanie, coś jest dla Ciebie niejasne, no to zapraszam Cię na grupę na Facebooku. Tam znajdziesz dodatkowe wsparcie, znajdziesz ludzi, którzy również tworzą strony, którzy chcą rozwijać swój biznes online i tworzyć coraz fajniejsze rzeczy. Zapraszam Cię do tej grupy już teraz. Kliknij w link w opisie tego filmu i widzimy się na grupie i w kolejnym filmie. Pozdrawiam, Krzysztof Gonet.